Play for fun.
Cześć, witam wszystkich FPS-owiczów, Dziadek Rybka z tej strony. Na waszych ekranach Modern Warfare 2019. Jest to kolejna mapa. Oczywiście mam nadzieję, że uda mi się zdobyć w tej rozgrywce Kolosa. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na początek wybiorę sobie jakąś klasę. Muszę przemyśleć, co to będzie. Może MP7. Niech będzie MP7. Patrzcie, <laughs> co to za kaleka, widzicie? Chyba nie do końca się jeszcze wczytał pan nam w rozgrywkę. Zobaczymy. 2, 1, start. Mam nadzieję, że ta synchronizacja, którą przed chwilą słyszeliście, to moje odliczanie będzie zgodne z tym, co widzicie i słyszycie podczas tej rozgrywki. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Oczywiście tutaj chciałem wspomnieć o tym, co powiedziałem kilka chwil temu. Tradycyjnie na nowej mapie, którą będę Wam prezentował, co teraz w tym momencie ma to miejsce. Postaram się zdobyć Kolosa. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Oczywiście, jeżeli ten kolos zostanie zdobyty, to tradycyjnie ta rozgrywka będzie w serii Kolos-em po oczach. I tutaj krótka informacja do nowych widzów kanału fpsmedia, jeżeli takowi się tutaj znajdują. No oczywiście tutaj stali bywalcy wiedzą, że chcę Wam przekazać informację, że oczywiście jeżeli, tak jak wspomniałem parę chwil temu, będzie zdobyty tutaj kolos, tak, czyli najwyższa nagroda za serię ofiar, to w opisie pod tym filmem znajdziecie link do pierwszej części Kolos-em po oczach. Tam odpowiadam w zasadzie na większość zadanych przez Was pytań i podpowiadam, jak dobrać atuty, jak sobie tutaj tą klasę odpowiednio skonfigurować, żeby ten kolos został w miarę łatwy sposób przez Was zdobyty. No ale kilka słów może jeszcze tutaj o tej mapie. W zasadzie miejsce, które zajmuje, moim zdaniem jest to jedna z najbardziej dogodnych lokacji. Jeszcze możecie wybrać lokację przy fladze C, chociaż tamta miejscówka, tamto pomieszczenie, budynek nie jest tak rozległy w cudzysłowie, tak jak ten i tam macie mniej opcji, jeżeli chodzi o ucieczkę w przypadku, kiedy by tutaj przeciwnicy was mocno atakowali. Tutaj to miejsce, które w tym momencie wam prezentuję, tak jak wam wspomniałem, moim zdaniem jest to najlepsza lokacja na tej mapie. No ale zobaczymy, co w tym momencie się tutaj zadzieje, jak ta rozgrywka się potoczy. Oczywiście tradycyjnie może być tak, że za chwilę dostanę krótkiej zawiechy, ponieważ będę chciał się skupić na rozgrywce. Oczywiście wybaczcie mi to, często, no proszę, Często bywa tak, że gdzieś tam się przysłuchuję, czy przeciwnicy nie wchodzą na przykład z drugiej strony schodami, tam gdzie też postawiłem Claymora, mogliście to parę chwil temu zaobserwować i wtedy delikatnie w cudzysłowie mnie przycina, no ale oczywiście jest to spowodowane tym, że staram się nie zginąć na jakimś tam striku. No tradycyjnie mam tutaj jako nagrodę za serię ofiar Witola, wsparcie śmigłowca, no i oczywiście ostatnia nagroda, najwyższa, jest to Kolos. Zobaczymy, jak to będzie się tutaj działo i co z tego wyjdzie. Póki co przegrywamy, jest 45 do 57. Mam nadzieję, że tutaj uda się wbić chociaż tą pierwszą nagrodę za serię ofiar, jaką jest Witol. Zobaczymy. No proszę, ładnie sobie tutaj podchodzą. W zasadzie póki co nikt nie szturmuje tego pomieszczenia, więc nie jest to dla mnie jakaś zła informacja. Proszę bardzo, mamy Witola, więc tradycyjnie go puszczamy w taki sposób, żeby nie poleciały nam tutaj rakiety na głowę, bo byłoby to mocno słabe. Nieraz właśnie w taki sposób gdzieś tam w ferworze walki zginąłem, mając już Witola, zacierając ręce, że za chwilę będzie śmigłowiec F. Po co to było? On w ogóle mnie nie zauważył. Widzieliście to? No ciekawe, pewnie się nieźle teraz zdziwił, jeżeli oglądał kamerę śmierci. No ale czasami też tak bywa. Ja wielokrotnie tutaj wracając do tej sytuacji, która miała parę chwil temu miejsce, także zginąłem właśnie w taki sposób, że gdzieś tam człowiek ma, o proszę, helikopter wsparcia, niech będzie, niech wspiera, niech pomaga. Jest 72 do 72, jest remis. Dobrze w miarę to wygląda, ale wrócę do tego, co widzieliście parę chwil temu. Ja też wielokrotnie, mając gdzieś tam obrany jakiś cel, nieraz było tak, że nie zauważyłem, powiem wam tutaj przeciwnika, który w zasadzie był ode mnie na wyciągnięcie ręki i można by rzec, że tutaj miał dużo szczęścia, że w ogóle zauważył mnie przebiegającego. Tak jak ja zresztą parę chwil temu tego tutaj nieszczęśnika, którego w cudzysłowie truchło jeszcze tutaj przez chwilę będzie pewnie leżało, nim nam zniknie. Proszę, mamy kolosa. No w miarę łatwo, sprawnie poszło to w tej rozgrywce, chociaż przewagi wielkiej nie mamy póki co. Jest 94 do 80. No i zobaczymy, jak to będzie dalej się prezentowało i wyglądało. Proszę bardzo, nie najgorzej. Not bad, not bad, jakby to ktoś powiedział. Tutaj klasykiem. No zobaczymy. Mecz, można powiedzieć, połowa meczu jest już za nami. Chodź tutaj, gdzie tutaj za dziadkiem rybką próbujesz biegać. I właśnie o tym, co mówiłem, to pomieszczenie przy fladze C też nie jest najgorszym wyborem, chociaż tutaj, jeżeli chodzi o ucieczkę, nie macie tylu możliwości, to co w tym pomieszczeniu, które wcześniej zajmowałem, w zasadzie vis-a-vis flagi B. Także proszę bardzo. No i można by teraz sobie powiedzieć, że delikatnie podziałajmy sobie, jeżeli chodzi o zdobywanie flag. Zobaczymy, co tutaj ten mecz dalej, ta rozgrywka przyniesie. Ogólnie rzecz tutaj biorąc i poruszając temat Modern Warfare 2019, systematycznie Wam tutaj w moich nagraniach serwuję sytuacje, jakie nie powinny mieć miejsca, mianowicie jak wiecie, często pojawiają się cheaterzy, mimo tego, że producent gry zapewnia, że tutaj mocno z tym walczy. Oczywiście pod jednym z jakiś czas temu umieszczonych przez Activision postów na Twitterze też zamieściłem nagranie tego, co się dzieje w rozgrywce. No i co mogę powiedzieć? No, mam nadzieję, że prędzej czy później tutaj producenci gry Activision, tutaj platforma Blizzard, mocno sobie z tym poradzi, bo póki co moim zdaniem nie wygląda to za dobrze. Ale by the way, powiem Wam, że moim wyznacznikiem długości tutaj gry, moich rozgrywek jest to, dopóki gdzieś tam nie spotkam cheatera. Jeżeli pojawia się w rozgrywce cheater, dla mnie jest to sygnał, że pora wyłączyć grę, wyłączyć komputer i gdzieś tam sobie od tego wszystkiego odpocząć. Często bywa tak, że parę chwil po tym, jak rozpocznę rozgrywkę, można powiedzieć po 10-15 minutach pojawia się cheater. No i dla mnie jest to, tak jak Wam wspomniałem, taki delikatny sygnał, czerwona lampka, że raczej powinienem w dniu dzisiejszym sobie odpuścić. I to oczywiście staram się czynić. Mam tutaj w zasadzie taką zasadę, którą sobie przyjąłem jakiś czas temu, że tak jak Wam wspomniałem parę chwil temu, jeżeli się pojawia właśnie taka osoba, ja po prostu wylogowuję się z gry, kończę sobie w tym dniu rozgrywki i staram się w inny sposób sobie odpocząć. Chociaż jak wiecie, wielokrotnie powtarzałem, też można odpocząć sobie podczas spędzania czasu przed komputerem i właśnie w takiej rozgrywce. Także tak to wygląda z mojej strony. No proszę, proszę bardzo, jest 180 do 117. W zasadzie jestem przekonany, że można by powiedzieć, że ten mecz mamy wygrany, no chyba żeby nam zajęli trzy flagi jednocześnie, wtedy pojawiłby się mały, delikatny problem, ale myślę, że w tym momencie raczej to nie nastąpi. Kilka chwil i pewnie będzie już po tej rozgrywce, także mam nadzieję, że akurat ten mecz Wam się spodobał i oczywiście, tak jak wielokrotnie przypominam, starajcie się śledzić kanał fpsmedia i to, co się dzieje na naszym profilu, mimo tego, że w chwili obecnej cały czas ilość widzów jest w zasadzie, subskrybentów jest taka sama. Staram się na bieżąco tutaj Was w cudzysłowie raczyć jakimiś ciekawymi rozgrywkami z Modern Warfare 2019. No i tak jak wspomniałem, mecz wygrany, kamera śmierci, proszę, jak miło, jeszcze tutaj najlepsze zagranie należy do mnie. Poczęstujmy jeszcze tutaj pana z wyrzutni. To w zasadzie tyle z mojej strony. Powtórzę to, co mówiłem parę chwil temu. Serdecznie Was zapraszam do śledzenia na bieżąco kanału fpsmedia, zerkania tego, co się dzieje na naszym Twitterze. No i oczywiście tradycyjnie do usłyszenia, do zobaczenia w najbliższym czasie w kolejnym materiale. Mam nadzieję z serii Kolos-em po oczach. Cześć!